Gdzie usiądziemy? Usiądziemy? Ja też chcę zrobić. Ja co nam? Musimy do większa. Mogę tego dużo?
Halo! A co tu się dzieje? Co wyście narobiły?
Jak ładnie, no kto to tak robi z cukrem? No kto to tak robi z cukrem?
No i co teraz? Kto to będzie sprzątał?
I ona,
Kto?
No.
ona,
A ty?
A ty?
nie wiem.
No co nie wiem. Szczotka i jedziemy na sprzątanie. Raz, dwa.
Jutro, jutro herbatę pijesz bez
Brzydko.